Cześć, witam wszystkich, z tej strony Quantum, jest dzisiaj ze mną Kajkerot i dawno go nie było na kanale Kuba.
Hello.
Witam bardzo serdecznie i właśnie mi zanożowali, chamstwo w państwie.
O, o, nie, to nie, to sprzedaj już B F-a, zanożowali się, zero na
Tak? O. To nic się nie było.
<laughs>
dziesięć.
Z...
Dokładnie, rage quit.
<laughs>
Ale nie, widać nogi, to wiesz.
A, no, a wid, no dobra, to dziesięć na dziesięć, jedenaście na dziesięć.
dziesięć na dziesięć.
Dobra, w każdym...
Nie no, dziewięć na dziesięć, bo jakby zanożowali, to wiesz.
<laughs> Dobra, w każdym razie gramy na dominacji trochę inaczej. Ja dzisiaj sobie testuję w dwa tysiące z dodatku, Chi-, nie China Rising, Second Assault. Tylko jeszcze nic do tej giwery nie mam, więc yy, wybaczcie, ale mogę trochę lamić. W każdym razie ciekawy ma celownik F dwa tysiące, bo ten celownik, który widzicie, to jest taki standardowy właśnie celownik, który w prawdziwym...
Standard. Masz apteczkę na dole, tutaj ten.
Dobra, już sobie rzucam.
Chyba wyżej.
Ten celownik w prawdziwym życiu taki istnieje właśnie do F dwa tysiące i ma ciekawe przybliżenie, bo jeden i sześć dziesiątych chyba.
Mhm. No, jakby nie patrzeć.
Więc, więc całkiem ciekawa giwera i sprawdzimy sobie, jak ona działa. Dobra, lecę tam, bo trochę widzę więcej przeciwników w tym C. Bo tak...
Ja mam pytanie do bardziej doświadczonych graczy, czy tutaj w Battlefieldzie czwartym są hitmarkery zwalone? Bo ja czuję, jakby to były...
To jest problem.
Wiesz co, niestety na razie jest mnóstwo różnych problemów z B F-em i no jakby na to nie patrzeć, tak zwany neu... <laughs> tak zwany netcode jest po prostu no kiepski, ludzie strasznie na niego narzekają, no.
Tak przy okazji. Zły. I mają powód.
Starają się, wiesz, to naprawić, ale to jest, wiesz, kupa roboty, no coś tam, coś tam robią, ale ale jeszcze, wiesz, to nie jest ten poziom, który powinien być, no.
No rozumiem, rozumiem.
A, wstawaj, Kuba! Cholera, nie udało mi się.
Lol, nie mogłem podnieść.
Ja też nie mogłem, bo czasami są jeszcze takie bugi, nie widzieć, ups!
No. Na górze.
Ale ich tam było w środku, na górze właśnie jest ich co najmniej trzech, jednego tylko załatwiłem, <laughs> nic nie widziałem przez ten dym.
Jeden zdjęty.
Ile mam? trzy do zera, ale filmik już nag- zacząłem nagrywać dopiero jak miałem <laughs> jeden kill ledwo. Nie, przepraszam, dwa kille. Oh shit, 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 co on jest na górze?
Jezus Maria! Nie wiem.
Um. Dobra, dobra, załatwiłem go.
No w końcu kill, pierwszy kill. O, otrzymuję awans, drugi level, no po prostu
No.
Ta, na górze są.
otwieram szampana i, i ten, i oblewamy to.
Stary, ty już wiesz, jesteś M L G Pro trzysta sześćdziesiąt no scopes.
Dokładnie.
Wstawaj, wstawaj, stary.
Level
Dobra.
Pod nami chyba są albo nad nami, ale to nie.
dwa. O mój Boże, ja miałem pięć do zera?
Nie wiem, w ogóle jakiś chaos jest. O, nawet kogoś trafiałem na daleki dystans z tego. Shit, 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 shit.
E, powiem tak, podstawą w tym jest kompensator i chwyt pochylony.
Ha, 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 tylko że zacznijmy od tego, że ja jeszcze nic nie mam.
Powiem tak. Ciesz się i grinduj do sto siedemdziesiątego fraga.
Dobra, ładnie, niestety długi reload. O, dobra, udało się przeładować. Uff. To jest coś niesamowitego, udało mi się przeładować F dwa tysiące. Ła, shit, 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 shit. Kurde, na górze są na B, na kładce. Ile mamy? pięć do jednego, no.
Ach! Jednego zostawiłem na górze.
Widzę, widzę właśnie jakiś Matman siedem.
The One Who Knocks.
Dobra.
Mnie załatwił.
Jestem.
Dobra, przy okazji.
Oj.
Shit. Kurde. E, no może ja pójdę trochę inno.
O, z tyłu oczywiście Chinol jakiś mnie zarąbał. Trudno.
Battle paczka? I zobaczmy, co w battle paczce.
Dobra, ja troszeczkę jakoś inaczej postaram się pójść.
Laser, latarka M cztery B, celownik termo do Hawk dwanaście G i cztery razy do U M P.
Dobra, lecimy na...
Jestem za tym, że żeby zaraz sobie wejść na inny, na serwer Pistol and Knife Only.
Shit. Możemy spróbować.
Tak ciekawości. Bo muszę zacząć expić tego dziewięćdziesiąt trzy R.
Możemy spróbować. Uuuu. Um. Um. Nie mam pojęcia, gdzie są przeciwnicy w ogóle.
Na górze. Na dachu.
Na samym dachu?
Tak.
Tu jest jakaś drabinka na to? Na ten dach?
Tak. Mhm.
Czy po prostu trzeba się dostać z...
Jest drabinka. Właśnie postaram się wejść.
Przejmuję A.
Ta, na dole siedzi. Na dole są, na dole.
Dobra.
A, widzę tych leszczy na dachu, dobra. Teraz ich zdejmę.
Wchodzą, wchodzą na A.
Akurat pierwsza technika sobie wziąłem i widzę, że... Aha.
Wstawać, wstawać, wstawać ludzie. Walczyć za ojczyznę.
Oj.
<laughs>
Za, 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 za nasze Chiny, tak?
Tak, za naszej.
Za naszą Rosję, bo to chyba Rosjanie jesteśmy.
Matuszka Rosja, rodzina Maja.
My? A.
O, double kill.
Matka Rosja, no.
Double kill, jej. Wo, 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 Jezu.
Może w końcu komuś kosę założę, ale jeszcze nie... O kurde, no...
Znowu double kill.
Na górze znowu.
No Quantum, żeś mnie wierznałeś tych, co miałem zabić z noża.
<laughs> Sorry, masz apteczkę za pocieszenie.
Jak się, jak się podnieciło już?
<laughs>
Ju, już?
O Jezu.
Lol.
Po prostu no... Trudno, trudno, ale tam...
Jak ja uwielbiam.
Powiem tak, tego mi brakowało.
Tak dawno nie graliśmy, no tak dawno żeśmy nie grali z Kubą, kurde. Tylko by kopał i kopał cały czas wszystkich na tym YouTube.
Właśnie. Ja tu, ja tu cały czas boiska szukam w tej grze, dlatego wiesz.
Mm.
<laughs> Pro problemów cały czas szuka.
No.
Dobra.
Taki ostatni jestem, bo techniki...
O shit! O, dobra.
Na A są, na A są i to jest troszeczkę.
Damn it, dobra, double kill, ale dwadzieścia pięć H P.
O, jednego, ale oczywiście. Drugi, no dobra.
Dobra, ja się... Ja się wycofuję. Na razie.
O, Quantum pierwszy oczywiście,
Jest...
No nie.
Chodź, chodźcie do mnie.
szpanuje.
No.
Pierwszy raz biegam z tą bronią i już... Kurde, alarm włączyłem, cholera.
Co przejąłem?
Zaraz sąsiedzi przyjdą.
Hm, lol.
<laughs>
Dobra. E, ktoś na zewnątrz jest zaraz, ktoś mnie tu próbuje.
O, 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 o,
Jezus Maria, ja mam trzynaście do czterech.
No, wszyscy tutaj, kurde, pokazują pro ligę.
Tak.
Po prostu.
o. O, są na dole, fajnie, fajnie ich widać. Hmm. A jak ten hardkorze, te hitmarkery łatwiej wchodzą, czy tak samo?
Nie, jest jeszcze gorzej.
Wiesz co, znam, wiem, że człowiek, który grał na hardkorze, też youtuber, z którym nagrywamy Bulionek, nie lubi hardcora tutaj, więc...
Mhm.
<laughs>
Har hardcore jest źle zbalansowany tu. To bardzo.
O kurde, skończyła mi się amunicja.
Oj, sorry.
Został mi tylko mój five and seven. Niedobrze.
O, na dachu kolejny leszcz jest, ale zaraz się go spróbujemy.
Eh. I need ammo bad.
Lee.
Dobra, idę też do góry. Nie wiem, co mi to da, ale idę do... E, Kajkerot?
Patrzyłem teren.
<laughs> Patrzyłem, patrzyłem teren, to mnie poprawia zabój.
Bo... Tak, no Jezus.
Patrzyłem.
Patrzy...
<laughs> Pa, pa, patrzałem, patrzałem, na czatach stałem.
Patrzyłem w ścianę, no. Patrzyłem w ścianę, no.
O, zaraz, zaraz, zaraz.
Gdzie oni są?
Uj, o Jezu, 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 co tu się dzieje w ogóle?
Nie widzę nawet.
Daj spokój. Asysta liczona jako zabicie. Wstawaj, koleś. Dobrze, podniosłem kogoś. Kurde, jak gdzieśkolwiek, jakakolwiek broń, no. Jest granatnik!
O, zabiłem, kurczę.
Ty morderco, zabiłeś?
No, zaraz będę miał, zaraz będę miał kill ratio w końcu jeden, więc
Naprawdę?
A, i zaraz będzie.
jest achievement unlocked.
Zaraz będzie.
Ale wiesz, kto ma najlepsze... O, damn it.
Mama just killed the man.
E, ale wiesz, kto ma najlepsze K D ratio w całym B F-ie?
No kto?
Na pewno nie.
Bad luck.
<laughs> Bad luck.
<laughs>
Nie no, nie bad luck. Dice ma najlepsze kanały.
Nie no, jak no, bad luck, no przecież nie da się chyba zabić złego se...
Jak masz Killed in Action, jak masz Killed in Action, to się mówi, że got diced, tak?
A, no to właśnie, bad luck. A, no tak, no dobra. Ale zaraz, zaraz, przecież mogą ciebie zabić DICE employees, nie?
No ale Dice Employees to nie... to co innego.
O, jestem na dachu, w końcu czuję się, jakbym był królem w tej gry.
<laughs>
Jezu, jakie...
<laughs> Ale niko oczywiście jak ja wszedłem na dach, to nikogo nie ma już na dachach.
Mhm, bo wszyscy są na dole.
Najlepsze.
Jakiś bullshit! Battlefield cztery <laughs> przestał działać.
<laughs> Wywaliło cię.
Tak.
I...
Także nadszedł czas na Battlefield cztery przestał działać. To, co teraz widzicie, to jest przyszły odcinek, który będziemy nagrywać zaraz na Shit of Shanghai.
Jej.
No ale dzięki za oglądanie tego odcinka. Wyszło jak wyszło. Na razie, trzymajcie się, cześć.